Nie, nie chcę, nie chcę, nie. Już nie chcę grać! Musisz grać! Nie, ja nie chcę grać! Musisz! Nie! To teraz nagrywam. Cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Komputronik Gaming. Już jest po PGA. Poznań Game Arena 2019 za nami i bardzo wam dziękuję, że przyszliście tam wspólnie z nami spędzić aktywnie czas i powalczyć o atrakcyjne nagrody. Między innymi mieliśmy codziennie 240 Hz monitor do wygrania. Ponadto mieliśmy również specjalny sklepik komputronikowy, który miał niesamowite oferty promocyjne specjalnie dla Was na czas PGA. Ale udało mi się wywalczyć, żeby niektóre z tych ofert przedłużyć jeszcze na kolejny tydzień. Więc jeżeli nie było Was na PGA albo nie zdążyliście zawitać do naszego sklepu i zaopatrzyć się w nowe peryferia albo nowy komputer nawet, no to śmiało sprawdzajcie link w opisie tego kanału, ale ostrzegam, że produkty są ograniczone ilościowo, więc lepiej się pośpieszcie. Ale żeby Was do tego wszystkiego dodatkowo zachęcić, przygotowaliśmy specjalnie ten materiał, w którym prezentujemy Wam polecany przez nas zestaw peryferiów na Poznań Game Arena 2019. Tak więc, nie przeciągając jeszcze bardziej tego już długiego wstępu, zapraszam Was wszystkich do materiału. No to zaczynając od proponowanego przeze mnie zestawu, oczywiście na pierwszy ogień musimy wziąć podkładkę i tutaj mam dla Was dwie ciekawe propozycje, czyli Roccat Vital Force White i już pokazywaną przeze mnie w innym materiale Razer Goliathus Stormtrooper Edition, czyli podkładkę nawiązującą do Star Warsów. Jeżeli chcecie mieć prosty, niekrzykliwy design, ładnie stonowane kolory i zależy Wam przy tym na tym, żeby podkładka zajmowała sporą część Waszego biurka, to propozycja od Roccatu jest tym, czym powinniście się zainteresować. Jest ultra cienka, więc idealnie przylega do powierzchni blatów Waszego biurka, jest przyjemnie elastyczna. Jedyny kolorowy akcencik tutaj na boku po prawej stronie, solidne obszycie, co przełoży się na dłuższą żywotność tej podkładki, 85 na 33 cm, czyli jest naprawdę turbo dużo miejsca. Zmieścicie zarówno klawiaturę, jak i myszkę, być może nawet słuchawki znajdą dla siebie miejsce. Jedyny minus tej podkładki to tak na dobrą sprawę jakość gumy, którą została wykończona. I to w połączeniu z jej ultracienkim designem, bo to jest 2 mm grubości, sprawia, że jeżeli jest nieobciążona, niedociążona, po prostu śmiga po waszym blacie. Ale na szczęście to się od razu naprawia, jeżeli położymy na niej klawiaturę, położymy na niej myszkę, podkładka przylega solidnie do biurka i spełnia swoją rolę perfekcyjnie. Jeżeli zaś macie trochę więcej budżetu, no prawie dwa razy tyle, ale zależy Wam na tym, żeby wasze stanowisko gamingowe wyglądało tak, że jest tylko wasze i każdy wiedział, że lubicie Gwiezdne Wojny, to jest to podkładka, obok której nie można przejść obojętnie. Goliathus Stormtrooper Edition. Ładna i dobrze wykonana grafika, naniesiona tutaj technologią, która zapobiega wycieraniu się jej podczas użytkowania, więc no nie zawsze macie super czyste ręce i śmigacie po tej podkładce. Powinniście być w stanie bez żadnego problemu wyczyścić ją, żeby znowu świeciła swoimi Swoją chwałą. <laughs> Grubość tej podkładki to 3 mm i guma, którą została wyłożona od spodu, jest znacznie lepszej jakości niż w poprzedniku, no ale ta jakość też jest przypłacona odpowiednio większą ceną. Ale ta cena wynika z tego, że tu mamy grafikę na oficjalnych prawach LucasArts. Czy Lucasfilm? <laughs> Haha, to nie jest LucasArts, to jest Lucasfilm. <laughs> Haha. Obszycie jest dość solidne, podkładka już swoją grubością sugeruje, że będzie wyborem na dłuższy czas i posłuży Wam naprawdę przez długie, długie lata. Jeżeli chodzi o tę szerokość, to 92 cm to jest absurdalnie dużo. Idąc dalej, kiedy już mamy położoną podkładkę, no to co to jest? Podkładka pod... No myszkę, tak, myszkę. Dlatego idę po myszkę. Wracając do Was z myszką, jeżeli chodzi o gryzonie, no to tutaj stawiałbym na coś, co jest sprawdzone i polecane przez wielu profesjonalistów. Jeżeli ktoś szuka gryzonia w atrakcyjnej cenie poniżej 300 zł, G502 jest myszką, której powinien się przyjrzeć. Oferuje ona od 100 do 16 tysięcy DPI bez zbędnego wygładzania, przycinania czy też przyspieszeń. Otwierając pudełko, jak widzicie, wytłoczka dość nietypowa, wysuwamy ją z pudełka, na tacce umieszczone wszystkie papierki, plus pudełko z ciężarkami, o którym za chwileczkę powiem więcej, naklejka z logotypem Logitecha, no i finalnie instrukcja, co mamy zrobić z myszką. Uwaga, co mamy zrobić z myszką w dwóch krokach. Nawet w jednym kroku, podłącz ją do komputera, bo na drugim jest to, że ona już sama sobie pobierze oprogramowanie. Jeżeli tego nie pobierze, to masz linka. Pudełeczko w bardzo ładnej heksie, umieszczamy ciężarki. Każde z nich o masie 3,6 grama. Będziemy mogli je umieszczać w dowolnej konfiguracji we wnętrzu naszego gryzonia, dzięki czemu będziemy w stanie też przesunąć środek ciężkości myszki. Mówiąc o samej konstrukcji, jest to dość długi gryzoń z relatywnie wysokim podbiciem, więc będzie pasował do osób z większymi dłońmi, tak jak na przykład ja. <laughs> Jak w wielu myszkach narzekam na przycisk sniper, że jest absolutnie za daleko, jest nie do wykorzystania, no to w tym gryzoniu w pełnym chwycie znajduje się on idealnie pod krawędzią mojego kciuka, dzięki czemu jestem w stanie z niego skorzystać. Myszka sama w sobie ma 11 programowalnych przycisków, co jest naprawdę świetnym wynikiem i w zasadzie każdy z nich jest bardzo łatwo dostępny. Niestety nie jestem fanem umieszczania przycisków przy lewym przycisku myszy, bo palcem wskazującym jest absolutnie ciężko je trafić. Dwa przyciski standardowo obok kciuka, no i przycisk sniper. Z konstrukcyjnych rzeczy bardzo fajnie wysunięta podpórka pod kciuka. Jeżeli chodzi o fajne bajery, tak jak teraz widzicie, kółko rolki jest wolne, śmiga sobie z takim pięknym szumem. Mamy też przycisk od zablokowania trybu rolki. Czyli ono jest luźne, albo blokujemy i przeskakuje o znacznie mniejszą ilość linii. Więc w zależności od Waszych preferencji jesteście w stanie dopasować, czy dużo scrollujecie. No jeżeli na przykład przeglądacie memy w pracy, no to lubicie sobie mieć odblokowane kółko i zrobić siu i wszystkie memy przyjmujecie jeden za drugim, za trzecim, za czwartym i nikt się nie zastanawia, dlaczego ty siedzisz przed komputerem czwartą godzinę i tylko scroll, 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 scroll.
O, cześć szefie! O czym jeszcze nie powiedziałem, to o tym, że rolka również może być wciśnięta na lewo i na prawo. Co przy przeglądaniu większych dokumentów jest również bardzo przydatne. Warto wspomnieć, że boki tego gryzonia, zarówno lewa, jak i prawa strona, zostały wykończone porowatą antypoślizgową gumą, więc mamy tutaj pewność uchwytu nawet przy dłuższych sesjach gamingowych, a klawisze, jak i obszar podporu dłoni, tak fachowo producent określa to miejsce, w sumie nie sposób się z nim nie zgodzić, są pokryte powłokami chroniącymi je przed promieniowaniem UV, przed ścieraniem. Ponadto w prosty sposób mamy mocowaną na magnes klapkę, która odsłania nam wnętrze gryzonia i dookoła sensora możemy budować wcześniej wspominane przeze mnie ciężarki. No bo ja tak sobie gadam, gadam o tym gryzoniu i wiecie co, zdałem sobie sprawę, że w zasadzie jeszcze nie podłączyłem jej do kompa, więc klaskacz włącz, poproszę laptopa i jedziemy. Tam leży. Tam. No to mamy komputer, podłączamy myszkę i od razu jak macie Logitech Gaming Software zainstalowane, odpala Wam się okienko, ten G7 po środku to jest zmiana profilu wgranego w myszkę. I tych profili może być 5. I każdy może mieć po 5 poziomów czułości zaprogramowanych. A w jaki sposób się dowiadujemy, na jakim jesteśmy? Ano, przełączając się właśnie tutaj pomiędzy różnymi światełkami. 5 profili do zaprogramowania i w każdym, ale to w każdym klawisze mogą być zmienione. Czy to będzie kliknięcie lewym przyciskiem, które chcemy zaprogramować inaczej, czy to może będzie właśnie tak jak G7, G8 są zaprogramowane od zmiany DPI i chcemy, żeby one były odpowiedzialne za coś innego. Czy to będzie nowe polecenie, czy to będzie edycja tego polecenia. Możemy wybrać wcześniej zdefiniowane rzeczy, które mogą się zadziać, na przykład Alt F4 możemy komuś zrobić. Jeżeli kliknie prawym przyciskiem myszy, to będzie Alt F4. No czy to nie brzmi świetnie? No i finalnie w tym oprogramowaniu oczywiście możemy skonfigurować również system podświetlenia, czy to będzie logo, czy to będzie wskaźnik DPI, jak będą wyglądały, jakie będą efekty. Niestety, mając na uwadze to, że to jest tylko po prostu takie logo i taki mały wskaźniczek DPI, no to wybór jest oczywiście odpowiednio okrojony. Niemniej jednak będziecie w stanie synchronizować to ze wszystkimi swoimi urządzeniami Logitecha działającymi w tym samym oprogramowaniu. Przechodząc od razu gładko dalej, myszka nigdy nie będzie kompletna bez klawiatury w zestawie. A jak klawiatura, to nie byle jaka. Moim wyborem na dzisiaj jest Corsair K95 RGB Platinum, czyli klawiatura nazwana przez jednego z youtuberów Ferrari wśród klawiatur gamingowych. Jeżeli spojrzycie na to pudełko, to od razu wiecie, że tu chowa się coś grubego i uwierzcie mi, jest naprawdę grubo. Najwyższy model ze stajni Corsaira, więc wszystko to, co od K55 we wszystkich wyższych modelach znajdujecie, będzie miało swoje odzwierciedlenie w tym finalnym produkcie, w najlepszej klawiaturze, jaką możecie dostać z logotypem Corsair na sobie. Instrukcje! Nie, to jest karta gwarancyjna. Instrukcje! Teraz są instrukcje. Ale również wymienne keycapy, jeżeli chcecie jeszcze bardziej podkreślić gamingowy charakter swojego zakupu. Dwustronna podpórka pod nadgarstki. Chcecie mieć z jednej strony gładką fakturę, z drugiej chropowatą. Jak najbardziej jesteście w stanie to zrobić, bo ona się tutaj trzyma na magnesy i to wy decydujecie, jak finalnie będzie wyglądała wasza klawa.
Nie, już ją wygiąłem. Podkładka sama w sobie jest gumowa z magnetycznymi prowadnicami na górze i na dole, dzięki czemu wpina się w plastikowe podniesienie, ale uważajcie, bo jeżeli ją wyjmiecie i przypadkiem machniecie, to się wygina. Klawiatura komunikuje się z komputerem poprzez dwa porty USB. Oczywiście jesteście w stanie podłączyć tylko jeden. Ten drugi to jest po prostu przelotka, którą utrzymujemy tutaj z tyłu, jeżeli chcielibyśmy podłączyć sobie, nie wiem, telefon na przykład, albo zmieniamy co chwilę jakieś akcesorium. To, za co zawsze chwalę Corsaira i tutaj absolutnie nie mogę odpuścić w żadnym wypadku, sekcja klawiszy multimedialnych i najprzyjemniejsza do korzystania <laughs> rolka poziomu głośności. Absolutnie ją uwielbiam i tak długo jak korzystałem z klawiatury Corsaira, byłem mega zadowolony. To, co mamy po lewej stronie, to jest 6 przycisków makr, w pełni programowalnych i od podstawowych makr, tak jak mówiliśmy na przykładzie myszki, że to może być akcja na zasadzie Alt F4, zamknij aplikację, otwórz OBS-a, przełącz scenę i co tam na dobrą sprawę tylko chcecie, jesteście w stanie to przy pomocy iCUE zaprogramować. To, czym ta klawiatura wyróżnia się na tle konkurencji, to solidna rama wykonana ze szczotkowanego aluminium klasy lotniczej, co wpływa bezpośrednio na jej w zasadzie absurdalną jakość wykonania i wytrzymałość. Jest bardzo solidnie wyłożona gumą od spodu, więc tutaj nie będzie żadnych problemów podczas bardziej intensywnych sesji grania, że klawiatura Wam uciekła i nie byliście w stanie trafić w klawisze. No i mamy ją wreszcie podłączoną do komputera. Jak widzicie, od razu rozległa się piękna, świetna iluminacja i to, co ją wyróżnia właśnie od chociażby nieco niższego modelu klawiatur Corsaira, to to, że mamy tutaj dodatkowy Lightning Edge, żeby jeszcze bardziej wyrazić siebie podczas rozgrywki. Warto jednak wspomnieć, że klawiatura, którą Wam dzisiaj prezentuję, jest na przełącznikach Cherry MX Speed, co daje Wam w zasadzie 1,2 mm do punktu aktywacji. Od naciśnięcia klawisza. Jeżeli chodzi o personalizację, to mamy tutaj dostęp do szeregu możliwości proponowanych przez iCUE właśnie od Corsaira, bo nie dość, że każdy, ale to każdy klawisz możemy indywidualnie zaprogramować do innej akcji, to również możemy go indywidualnie podświetlić, to również możemy po prostu dopasować to do siebie jak tylko chcemy. Więc zaczniemy od podstaw, czyli akcje. I wchodząc w klawiaturę wybieramy sobie dowolny przycisk, na przykład chcę, żeby F po wciśnięciu z opóźnieniem wywoływało makro i to makro oczywiście sobie dodamy. Wciskam F. Samo się dzieje. Rączki mam tutaj, sumienie mam czyste. Podczas programowania makro oczywiście możecie skorzystać z biblioteki akcji, która jest dostępna wraz z klawiaturą, więc tutaj też nie będzie żadnych problemów z tym. Przechodząc do podświetlenia, mamy tutaj wiele różnych stref, wiele sekcji. Samo logo Corsaira jest podzielone na trzy osobne segmenty. Możemy zaznaczać pojedyncze przyciski, pojedyncze klawisze, możemy zaznaczać też jeszcze inne grupy klawiszy. Absolutnie możemy stworzyć na klawiaturze co na dobrą sprawę chcemy i od razu po zaznaczeniu efekt jest pokazany. W tym momencie mamy spiralną tęczę.
Zaznaczam nowy sektor, bang. I podgląd na żywo pokazuje nam, jak to będzie wyglądało w praktyce. Jeżeli chodzi o efekty, jest ich absolutnie całe multum. Jeżeli chcecie się z nimi zapoznać bliżej, no to zapraszam Was na inne filmy, na których rozmawiamy więcej o możliwościach, jakie daje nam personalizacja produktu w iCUE. No i finalnie przychodzi pora na słuchawki. Chyba nikogo nie zdziwi, jeżeli zobaczycie tutaj na stole HyperXa. Niemniej jednak wielokrotnie już pokazywaliśmy Cloudy, Cloudy dwójki, Cloudy Alpha i chciałbym pokazać Wam coś innego, a w zasadzie sam chciałbym się przyjrzeć innej propozycji od HyperXa. Tym razem uderzamy znacznie wyżej, bo to są HyperX Cloud Orbit. Multiplatformowe słuchawki od HyperXa, które wynoszą rozgrywkę na jeszcze inny poziom. Czy tak jest w rzeczywistości, przekonamy się za kilka chwil. Warto wspomnieć jednak, że to jest wersja Orbit. Jest jeszcze wersja Orbit S, która oprócz wszystkich cech tych słuchawek posiada śledzenie ruchów głowy. Tak, dla mnie to też jest totalna abstrakcja, więc na pewno Orbit S pojawią się w osobnej recenzji na naszym drugim kanale, też prawy górny narożnik, tam musicie wpaść koniecznie. Słuchawki, które według specyfikacji mają 100 mm przetworniki. Standardem teraz w słuchawkach jest takie 40-50 mm. Rzadko kiedy zdarza się ktoś, kto chwali się większą ilością. Tutaj jest na stronie producenta podane o 100 mm, czyli dwa razy większe jeszcze od standardowych. Powiem Wam, że już po wyjęciu z pudełka to jest produkt premium, 100% premium. Absolutnie genialne w dotyku. Matowe wykończenie, to jest taki mięciutki plastik w wykończeniu. Na pewno to znacie. Regulacja poprzez wysunięcie pałąka, skórzane pady, wyglądają obłędnie, wyglądają genialnie. Dwa pokrętła od głośności słuchawek, od głośności mikrofonu, przycisk włącz, wyłącz, ładowanie baterii, dźwięk 3D, wyciszenie mikrofonu. Prawa słuchawka wolna od jakichkolwiek przełączników, więc tutaj można by było coś przenieść, ale o nich za chwileczkę. Pęk. Materiałowa torba do przenoszenia słuchawek, oczywiście mikrofon. Jak dobrze wiemy, Hypery mają naprawdę solidne mikrofony. Kabel USB-A do USB-C, kabel USB-C do USB-C i kabel jack do jack. Powiem Wam tak, że dawno nie miałem w rękach słuchawek, których tak bardzo nie mogłem się doczekać, żeby założyć, bo mam wobec nich ogromne oczekiwania. Ale cisnął. What? Dlaczego? Nie powinno tak być. Wyglądają świetnie, ale po prostu ta poduszeczka tutaj jest zdecydowanie za mała. Konstrukcja jest przez to zbyt sztywna i strasznie cisną na głowę. Jak mi jest przykro. Średnio wygodne słuchawki, które wyglądają genialnie. Podłączę je do komputera, zobaczymy, co się stanie. Ja się szybko upewnię, czy mamy 100% głośności. Jest na 100%. W tym momencie wyobraźcie sobie, są słuchawki założone i tyle dźwięku wydostaje się na zewnątrz. I teraz bez zmiany wskazań potencjometrów.
Serio, jak dobre głośniczki. Z czym zakładacie? Ja mam teraz 100% radochy z jakości dźwięku, a wy tego prawie że nie słyszycie, co jest świetne. Absurdalnie dobrze grają. Naprawdę dawno nie miałem takiej radości ze słuchania muzyki, zwłaszcza że ich pasmo przenoszenia to tak długo wyczekiwane od 10 Hz do 50 tysięcy. Więc tutaj mamy absolutnie w zasadzie wszystkie dźwięki, jakie można usłyszeć, pokryte, co jest mega, mega spoko. No i dowiedziałem się, do czego jest ten przycisk włącznika, wyłącznika. No właśnie, ze względu na ich konstrukcję, na 10 mm ortodynamiczne głośniki potrzebują one po prostu dodatkowego zasilania, więc jeżeli używacie analoga, czyli wpięcia po jacku, no to potrzebujecie mieć naładowaną baterię. Na szczęście ta się dość szybko ładuje i w pełni naładowana starcza na 10 godzin grania. Niemniej jednak warto cały czas pamiętać o tym, żeby te słuchawki naładować. Żaden test słuchawek oczywiście nie będzie kompletny, dopóki nie dowiemy się, jak gra dołączony do nich mikrofon, dlatego też od razu wchodzimy w rejestrator dźwięku i po wskazaniach jest to ten mikrofon, więc rozpoczynam do Was, moi drodzy, wywód niesamowity o tym, w jaki sposób mogą brzmieć słuchawki HyperX Cloud Orbit z jednokierunkowym mikrofonem z noise cancellation. Z jednokierunkowym mikrofonem z redukcją szumów i kilkoma innymi fajnymi bajerami. Dodatkowo wbudowany pop filtr, więc nie powinno być problemów z dziwnymi dźwiękami. Muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o samą jakość mikrofonu, to jest absolutnie zadowalająca do tego stopnia, że myślę, że byłbym w stanie poprowadzić niejednego streama bez dodatkowego zewnętrznego mikrofonu, a po prostu bazując na tym, co dają mi słuchawki same w sobie. Tyle gadania o sprzętach pojedynczo, chodźcie do podsumowania. Babciu, te słuchawki są zarąbiste! Podsumowanie. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał i udało mi się chociaż troszeczkę zaciekawić Was dzisiejszymi produktami, bo wybraliśmy naprawdę solidne propozycje z przeróżnych półek cenowych, ale w każdym razie są to sprzęty, którym realnie warto bliżej się przyjrzeć. A teraz, przy okazji zakończonego już Poznań Game Arena 2019, macie okazję jeszcze przez kilka chwil nabyć je w luksusowych, bo nie ma się co oszukiwać, w luksusowych cenach. Sprawdźcie koniecznie linki w opisie tego filmu, zostawcie subskrypcję i widzimy się za tydzień.